Siemanero widzowie, z tej strony Pawliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj zagramy sobie w Fall Guys. Dzisiaj sobie zagramy w Fall Guys maraton finałów i zobaczymy, jakie tam finały nam dadzą, i życzę wam miłego oglądania. Jesteśmy już, moi drodzy, w Fall Guys i patrzcie, mamy jakiś, w sensie zmieniłem sobie skina. Tak wygląda, w sensie nie zmieniłem jakoś mega mocno, bo dalej mam takiego pięknego kotka, ale zmieniłem trochę wygląd, bo teraz mamy takiego czarno-białego, wcześniej był po prostu biały. No więc teraz tak wygląda pięknie i patrzcie, tutaj już mamy maraton finałów, w których właśnie teraz będziemy grać, tylko tu mamy jakiś wykrzyknik. Co to jest? Złom doskonały. Co to za złom? Jakiś pseudonim. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia, ale już lecimy do pięknego maratonu finału. Lecimy do naszego pięknego maratonu finałów. Maraton finałów. Dobra, już mamy zrobione. No nie mów, że to jest skoczne starcie. No znowu to są te gówniane kafelki, co odpadają. <laughs> Kluby są lepsze niż skoczne starcia. Kluby, kluby najlepsze, a nie jakieś gówniane starcia. Kluby, a nie starcia. Jestem team kluby, a nie starcia. Wow. Jeszcze trzeba skakać, dziwne. A dobra, czyli to jest na czas. 5 minut trzeba przetrwać. Przegrałem. Jak tu w 5 minut wszystko by poodpadało. Ja mówię to, co kiedyś w filmiku mówiłem, serio. To takie powtórzenie. Taki powrót, mini powrót. Serio, to samo. Jezu! Ej. Przecież ja już przegrałem. <laughs> To też mówiłem. No bo patrzcie, tylko dwa kafelki zostały. No przegrałem. Przegraliśmy, bo ja tu 4 minuty muszę przetrwać na dwóch kafelkach, zarąbiście. Dobra, da się przeskoczyć. Robię to. Wow, mamy to! A tu też są dwa kafelki, no to przegraliśmy, jak tu wszystko spadnie, chłopie. Teraz to już na pewno nie przeskoczę stąd tam, na pewno nie. Więc muszę tutaj już na tym jednym kafelku się utrzymać. Jak przeszłem, to na pewno nie było 5 minut, ale pewnie dużo graczy poodpadało, więc właśnie o to tu chodziło, że już dużo graczy odpadło, więc przez to wygraliśmy. Wygrałem. Następnie! Wow. Kosmiczne kafelki! Wow! No to ciekawe, tutaj mamy kafelki. Kafelki kosmiczne. Się ładują. Fragmenty podłogi tymczasowo odpadają, gdy na nich staniesz, czyli tu się chyba będą... Tak, tu się będą respiły na pewno. Przegrałem w tym, bo to jest mega trudne. Okej.
Trzeba skakać. Nie! Jezu! Przeszłem! Jo! Ej, złoto, co jest grane? Czemu ja tak szybko to przechodzę? O co tu chodzi? Jestem jakiś święty Piotr.
Nope.
Wow! Ja tu zaraz wygram. Zaraz wygram, serio. Nie no, wygram, chwila i wygram. Co jest grane? Nie no, w tym przegram na stówę. Przegrałem. Dobra, przegrałem już na stówę w tym. W sensie, no, na stówę przegram, bo to jest za ciężkie dla mnie. Przegrałem w tym. To jest za ciężkie, żebym ja... A to jest chyba finał już, ale przegrałem na nim. Ja od razu wam mówię, że przegrałem. Więc, nie no, na stówę nie przetrwam. Co wy robicie? Po tym się skacze! Chyba. Jezu! Mówiłem! Mówiłem! A, dobra. Czyli prawie bym przeszedł. Jakieś 5 sekund przed końcem przegrałem. Super! Super! Dobra, sprawdźmy chociaż nagrody, bo chociaż nagrody jakieś fajne mogli mi dać, ale oczywiście nie! Dobra, lecimy jeszcze raz do maratonu finałów. Ej, co jest? Jakaś aktualizacja jest wymagana. Nie mów, że akurat kiedy gram w Fall Guys jakiś update dodali. Nie mów. Ja to muszę zupdate'ować, prawda? Wow. Chyba. Coś tu się za... Czy to zostało zupgrade'owane, proszę państwa? Czy to się zupgrade'owało? Co to jest? Dobra, zupgrade'owano. Ja nie mogę, akurat jak grałem, ale dziwne. Nie, no to się nic nie zmieniło. Oni jedyne co dodali to tamto gówno, co się wyświetliło na początku. Ja nawet nie wiem, co to było, więc dobra, lecimy jeszcze raz do maratonu finału. Spróbuj mi powiedzieć, że to znowu jest skoczny start. Znowu? Nie mów, że tu... Jak... Nie mów, że tu są cały czas te same mapy. Jak tak, to ja nie wiem, co tu jest nie tak w tej grze. W sensie tu wszystko jest nie tak. Jeszcze jakieś wiatraki. Dobra, przegrałem na samym początku. A tu trzeba biegać. Ja nie mogę. To w którą stronę ja mam biegać? O!
Co to jest? Dobra, ładuje się to gówno. Ja nie mogę. Ta gra mnie tak wkurza, że tu się nie da wytrzymać w tej grze. Chyba w ogóle O, w końcu coś innego. Cienki lód. Chyba zrobię ankietę, bo nie odpowiedzieliście mi ostatnio, jak się pytałem, czy mam ten robić dłuższe czy krótsze filmy z Fall Guys, to chyba zrobię ankietę po prostu. Dłuższe filmy czy krótsze. Zobaczymy, jak kto zagłosuje. W sensie, no wiecie, że krótsze, że od jakichś 10 do 25 minut, a dłuższe, no to od 25 do na przykład jakichś 2 godzin nawet, czy coś. Albo na przykład krótsze od 30 minut. No w sensie krótsze od 10 do 30 minut, no może tak. Jezus, zginąłem już. Prawie zginąłem. Potem się skacze. No co ty robisz? Po tym się nie biega! Ja tu na krawędziach będę stał. No nie no. Co za... Wow! Przeszłem! Prawie zginąłem! Jest! Udało mi się. Jest! Mój cel na ten odcinek to jest przejść maraton finałów. Zobaczymy, czy mi się uda. Na stówa mi się nie uda, ale spróbujemy. Następnie! Niestabilne kafelki. O dobra, to jest to z dużymi warstwami, potem się skacze. Jak oni będą biegali, to oni są jacyś upośledzeni. W sensie ci gracze oczywiście, nie wy. Bo potem trzeba skakać. A wiecie, że w ogóle się da zrobić? O, na przykład patrz, taki bug jeden. Skaczesz tu i skaczesz tu, skaczesz tu i skaczesz tu, ale jakiś gość mi zajął. Niestety. Jezus. Ile oni tu terenu. Dobra, nie biegają na szczęście. Nie! No i niestety się nie udało i prawie spadłem jeszcze niżej. Jezu, oni już tam spadli? Wszyscy? Ja nie mogę. Jak oni pospadali już. Wow. A co ja robię? Prawie spadłem. Jezu!
Dobra, ja już wiem, że przegram w tej grze. Na stówę tu przegram. Tutaj. W tej rundzie przegram na stówę. No bo jakiś gościu już tu... O! Mówiłem! Przegrałem, przegrałem, przegrałem na 100%. Jezus! Nie! A! Jak? No co za gościu tu biega jakiś nienormalny! 0 osób odpadło na 3, zarąbiście. Nie! No nie! No nie! I... No nie, no on tu biega, no nie. Co za debil! Kurde! Patrz, jak się spychają, co za idioci. No nic mi nie dała ta gra, ona jest nie, no ta gra jest nienormalna. Boże, jak ta gra mnie wkurza. Co to jest? Mackobicie to. Mackobicie, tak. Mackobicie, mackobicie. Mogę wam przesunąć mój ryj chyba. O. Siema. Dobra, ustawię na miejsce. O, dobra, przegrałem, bo to jest trudne. Przeżyj spotkanie z Krakenem. No właśnie tu, patrz. No i tu jest takie średnie. Jak na to średnie skoczysz, to już w ogóle, na przykład patrz, X i na to już w ogóle nie możesz skoczyć. Więc ja zabiorę typowi na przykład. Nie wiem, patrz, tu skaczę na przykład, no i na to nie możesz skakać, na ten X! Wow, no i takie macki jeszcze tu cię biją. Jezu! O! Nie! Nie! Jezu, no nie, no nie, no co za głupia gra! Ja pierniczę! Weź mi tych debili stąd, ja chcę wyjść! Co to? A, oczywiście mi nic nie dali! Ta gra jest głupia. Dobra, lecimy dalej. Maraton finałów, którego nienawidzę. To jest najgorszy maraton ze wszystkich, serio. Nie wiem ile jest, ale to na stówę jest najgorszy i nie będzie najgorszego. To jest... Ja to oznaczam jako najgorszy maraton w Fall Guys ever. Najgorszy maraton ever. No dawaj tych dwóch graczy, no. Niestabilne kafelki, znowu to! Fragmenty odpadają, gdy na nich staniesz, jeśli chcesz przetrwać, nie tkwi w miejscu. No właśnie. No, niestety nie możemy tkwić w miejscu, więc trochę słabo. Dobra, robię mój trik. Na przykład tu mogę sobie skoczyć od razu. O tam. Nie wiem, czy widać. O tu. Dobra, oni się już nauczyli takich... No co za goście tu biegają! Nie no, nienormalni oni są. Co za debile walnięci. No co za debil!
Dobra, ja biegam. Zabieram mu teren za karę, że biega. Za karę, że biega, to ma za swoje. Dobra, wiecie co? Ja normalnie to bym biegał, ale jak oni zabierają teren, to mają za swoje i im też zabieram. Jakby oni normalnie skakali, to ja bym nie biegał. No, masz... A tamten typek skakał, to sorry gościu, no ale tamci biegali, więc musiałem im dać za swoje, ale teraz już będę skakał, bo tu nie ma żadnego gościa, który by mi mógł przeszkadzać i biegać. Ej, ja tu chyba zostałem sam. O, to zarąbiście. Jezu! No nie! A tu już jest więcej gości, na przykład taki gościu. O, dobra, on nie biega. Jest! W końcu! W sensie nie w końcu, ale przeszłem! Jest! Jest! Mimo że jacyś nienormalni goście biegali, no to ja przeszłem, to zarąbiście. Następnie! Czemu takie krótkie to losowanie jest? Przegrałem. Jezu, czy tu muszą być zawsze takie gówniane gry, w które ja muszę zawsze przegrywać? Chyba tak. Skoczne starcie. Gdzie jest skoczny klub? Ja chcę skoczny klub. A będę biegał. Dobra, będę stał To odpada już. Jezus. A to też już odpada, patrz jak... To jest najgorsza mapa. Właśnie ta, najgorsza mapa, jaka mogła się trafić w tym maratonie. Cholera. Jak ja mam to przeskoczyć? Dobra, przeskoczyłem na szczęście. No i jest, dobra, już nie przeskoczę dalej. W sensie, no tu jestem już uwięziony. Jakie gówno! Jezu! Prawie spadłem, bo to już się trząść zaczęło, ale na szczęście jest. Ja zawsze mam farta w tym maratonie, prawie zawsze. Wow. Tak daleko chyba jeszcze nie doszłem. Ja się nie chwalę, ale się jaram tylko, patrzcie to. Następnie! No i co za mapa? Niestabilne walce. Uuu, uuu. Dobra. No nie, to jest to! Się wygłupiam zamiast narzekać na mapę, co jest ze mną nie tak. Kurde. Dobra, będę potem biegał, bo oni też biegają. Co wy robicie? No nie! A tu też ten. Co oni robią?
Czemu to się tak długo robi? W sensie, no wiecie, o co chodzi. Jezu. Dobra, potem trzeba skakać po prostu, nie biegać. No jakiś gościu chyba tego nie rozumie i biega dalej. Muszę biegać, muszę biegać, teraz muszę biegać. W sensie, no teraz, żeby nie spaść po prostu. O tutaj na tym niebieskim będę biegał. Jest! Nie no, tak daleko to ja na stówę nie doszłem, więc to jest mój rekord. Zarąbiście. Nie chwalę się, ale się jaram. Oj, to chyba już będzie finał. W sensie, no taki prawdziwy finał, w którym można wygrać już. Jo! Uwaga, uwaga. Kosmiczne kafelki to są te, co się regenerują. Patrz to, kosmiczne kafelki. Nie spadnij. Dobra, spadnę.
Nice.
Przegrałem od razu, wam mówię. Skaczę, skaczę. Nie biegać! Co? Chwila. Aha. A dobra, czyli to jeszcze nie jest finał. Myślałem, że już wygrałem i będzie zarąbiście. Ale nie no, to na stówę jest finał. To na stówę jest finał już. No, runda finałowa. Wybuchają... O nie, to jest to, przegrałem. Przegrałem, przegrałem już od razu wam mówię. Bo to jest trudne. To jest trudne. No, właśnie takie coś tu się trzeba rzucać takim gównem jednym. Gównianym. Weź ty się wal. Wow, wysadziłem jakiegoś gościa chyba. A nie, myślałem, że już go wysadziłem. No nie! Macie tam kule. Kulki! Kulki wybuchalności. Wow. Łap to! Gościu. Nie! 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 Macie tam! Wybuchnijcie się. Wszyscy. No nie! Za wcześnie to rzuciłem. Masz tam. Kurczaki pieczone. Jezu, jak mi serce wali. Czuję się, jakbym miał wygrać jakiś milion złotych za chwilę. Jest! Jest! Mamy to! Nagrało się, jak nie, to zabiję OBS-a. Oczywiście, że się nagrało. Uuu, mamy to! Zrobiony! Maraton finałów zrobiony i czekamy na kolejne przeszkody. To mnie zmotywowało do tego, żeby przejść całe Fall Guys tak naprawdę, bez żaden maraton finałów, tylko po prostu solówę normalną, więc już jesteście coraz bliżej do odblokowania mojego nowego trybu, czyli odblokowania solówy. Więc zostawcie 8 lajków, to wtedy gram, dopóki nie wygram. Yes.
Gram, dopóki nie wygram. Yeah. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!